Hej, witam was bardzo serdecznie w BeamNG Drive, a na dzisiejszej prezentacji potem próbie autostradowej taki nietypowy samochód, bo jest to AW T-Wagen, który jest parodią, myślę, dobrze znanego wam Volkswagena Transportera T4. Konfiguracja, czy bardziej egzemplarz, jaki wam prezentuję, jest w nadwoziu, no można powiedzieć w nadwoziu Multiride, chociaż to jest nazwa lore friendly, w rzeczywistości to jest Multivan. Całkiem ładnie skonfigurowany, poczynając tutaj oczywiście od bardzo ładnej konfiguracji zewnętrznej, koloru lakieru, który wygląda wyśmienicie i bardzo mi się on kojarzy z tym konkretnie samochodem. I też polakierowane zderzaki, co prawda nie w kolorze nadwozia, ale też nie czarne matowe, także tak jest o wiele lepiej. W tym oczywiście lusterka z nakładkami w kolorze lakieru. Modyfikacja zawiera dużo miłych smaczków, dużo detali. Dostępna jest na platformie Patreon lub Gumroad. Można ją kupić tam w mniej więcej okolicach 20 zł. Pierwszym detalem jest na przykład emblemat ITD, to jest oczywiście parodią TDI. Logo marki AW, no to już myślę dobrze znane z AW Astro, z AWBT. Jednakże nieznacznie różni się ten model od rzeczywistej T4, na przykład lampy są z tyłu, że tak powiem, dłuższe oraz z przodu różnica jest taka, że góra grilla jest połączona z górą lampy. W rzeczywistej przedliftowej T4 było tak, że grill był lekko niżej, a lampy tak jakby wystawały. Co by tu nie mówić o tych detalach, felgi to AW typ drugi aluminiowe, oryginalne, opony 225 na 75. Z takich nietypowych rzeczy to z zewnątrz możemy tu zauważyć klapkę wlewu paliwa. Ją można sobie ładnie otworzyć w taki oto piękny sposób, mega fajny detal. No ale dobrze, proszę państwa, pora zajrzeć do środka. Tutaj jest ciekawie, drzwi tak trochę góra-dół latają, jak się je otwiera. Boczek drzwiowy wygląda, proszę bardzo, w taki sposób. Klameczka, tutaj oczywiście można nią chwycić, otworzyć. Choweczek tutaj na dole, nagłośnienie i jeszcze mamy tutaj elektrycznie otwierane szyby. Nawet działają, można je kliknąć, otworzyć. Wnętrze, no bardzo prostolinijne, kanciate jak cały ten samochód zresztą. Typowe lata 90. O, proszę bardzo, lampka się tutaj odpala, gdy się drzwi otwierają. Ja zapamiętałem generalnie tego autora jako dosyć średniego modera, ale to przez moda na Kia Ceed, który był mega mech i to był w ogóle jakiś import z GTA 5. No ale kurczę, tamto to już jest dawno i nieprawda. Tu przycisk od świateł, no widać po nim takie lata 90. Tutaj proszę bardzo, deska rozdzielcza, wskaźnik temperatury płynu chłodniczego, wskaźnik poziomu paliwa, prędkościomierz wyskalowany do 200 km na godzinę. Przebieg tutaj 0,0, wiadomo, to jest gra, ale tak realnie taka T4 dzisiaj, no ile by mogła mieć? 700 tysięcy nalatane, milion? Dopiero się dociera. No i oczywiście obrotomierz do 6000 obrotów wyskalowany. Czerwona kreska zaczyna się przy 4,5 mniej więcej. Kontrolki wszystkie widzimy, jakie mogą tutaj być. Nie widzę żadnej kontrolki od świec żarowych, także w tej grze chyba nie trzeba na nic czekać po przekręceniu na zapłon. Konsola środkowa, proszę bardzo, jak sobie tu klikniemy, Zapłon to odpali się nawigacja. Nie musimy mieć nawet świateł mijania włączonych, podświetlenie się tutaj zapala. Radyjko na kasety, kontrola tutaj do nawiewu, klasyczne suwaki, pokrętło, mega dostojnie. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to mamy tutaj ABS, ale poduszek powietrznych tutaj niestety nie ma. Tu swoją drogą, o, z drugiej strony proszę bardzo, pasażer też może kontrolować swoją szybę. Fotele, proszę bardzo, piękne, materiałowe, w środku kwadraciki, takie wzorki, zagłówek, wyszycie tutaj multi-ride. Nie wiem, czemu to jest takie nieczytelne, mimo że mam jakość tekstur na wysoką. O, tu jest bardziej czytelne. Oczywiście schoweczek, duża dźwignia zmiany biegów i ręczny tutaj nisko. W samochodzie też mamy masę podłokietników, niestety w żaden sposób się ich tu regulować nie da chyba. No niestety, no ale jest tutaj ich sporo. Zajrzymy sobie jeszcze oczywiście tutaj na przestrzeń pasażerską z tyłu i tutaj również pięknie nam się zapalają światła i te fotele są ustawione tyłem do kierunku jazdy. Nie wiem, czy tutaj tak jest, ale w niektórych te czwórkach dało się dostosować, tak jak chcesz siedzieć z tyłu, czy przodem, czy tyłem, czy dalej, czy bliżej. Tu mamy jeszcze, proszę bardzo, taki stolik. Nie da się go w żaden sposób wysunąć. Nagłośnienie. A, no i tutaj już mamy kanapę. Ta kanapa w rzeczywistości też się składa. Patrzcie, tutaj już są dwa podłokietniki mniej, nie? Że tutaj jak już była ta wnęka, to nie robili osobnego podłokietnika tak jak tutaj, czy z przodu. Przecież tutaj, proszę bardzo, w drzwiach też jest taki, chociaż trochę mały, ale jest podłokietnik. Tu już sobie oszczędzili. Oczywiście praktyczność, każdy fotel ma tutaj swój schowek. No i oczywiście wszystkie fotele, kanapa, no tutaj kanapa akurat tylko po środku ma wyszycie multivan. No i oczywiście tylna część, zawsze przestrzeń bagażnikowa była jako pierwsza, tu proszę bardzo, dzisiaj jakoś inaczej. Całkiem wysoko otwiera się tutaj tylna klapa i proszę bardzo, też mamy tutaj taką półeczkę oddzielającą przestrzeń tam na jakieś bagaże od innych rzeczy. Jakbyśmy złożyli te tylne fotele, to zrobiłaby się tutaj naprawdę dobra przestrzeń leżankowa, że tak to można nazwać. Za taki sznureczek sobie ciągniemy i się zamyka pięknie. Z takich jeszcze błędów, o których zapomniałem powiedzieć, ja mam wersję 1.03 tego jej modyfikacji. Tu proszę bardzo, opona się normalnie dostaje do środka w momencie, gdy na maksa mamy skręcone koła, o, z drugiej strony jest podobnie. No ale dobrze, błędy błędami, zajrzymy sobie oczywiście pod maskę. Pięciocylindrowe 2,5 ITD. Mówiąc tak rzeczywistością, tak, to jest ten sam blok silnika, który był montowany też w Audi A6C4. Tam też bardzo popularny silnik, znany z niezawodności. W Transporterze ten silnik został dostrojony bardziej pod newtonometry. W Audi to on tam miał ze 180 koni. Tutaj mamy 155 koni, dlatego jest to czerwone i 335 Nm, pięciobiegowa manualna skrzynia biegów, która przekazuje napęd na przednie koła. Swoją drogą T4 to jest pierwsza generacja transportera, która oferuje napęd na przednie koła. Modyfikacji deklarowany czas przyspieszenia do setki to jest 10,3 sekundy, czyli w sumie całkiem nieźle jak na, żeby to ładnie ubrać w słowa, mniej obłegowana. No i proszę Państwa, co? My wyruszamy, ale zanim to może jakiś soundcheck, co?
Jeszcze, jak my tutaj jesteśmy w Nowym Jorku, to zobaczycie sobie, jak ładnie ten samochód wybiera nierówności. Znaczy, no wiadomo, Nowy Jork nieposkromiony. Dalej tutaj oczywiście będzie rzucało, ale no... Okej, no tutaj jak są takie większe wyrwy, to czuć. Tu jeszcze będzie czuć, tu na tym wyjeździe. Ale no co, taki van miałby sobie nie poradzić, taki porządny. Swoją drogą przypominam, że jeśli też chcielibyście swoją konfigurację zobaczyć tutaj na takiej prezentacji, potem próbie autostradowej, to zapraszam was do przypiętej wiadomości. Następnie możecie skontaktować się ze mną poprzez platformę Discord. Tam w prywatnej wiadomości opiszcie swoją konfigurację, kilka zdjęć, wiecie, takie ciekawe rzeczy, żeby były. Okej, z takich rzeczy, czego może bym jeszcze wymagał faktycznie od płatnego moda, to żeby w momencie, gdy otwiera się szyba, przestać tłumić ten dźwięk z otoczenia, nie? To by mogłoby być tutaj ciekawe. A my tu jedziemy do tunelu. Troszeczkę na wyższe obroty go wkręciliśmy. No dobrze, także ja wybieram się na autostradę, a wy zobaczycie mnie tam po cięciu. Okej, proszę państwa, jesteśmy. Przed nami autostrada niemiecka bez ograniczeń prędkości. Odpalamy. Dobra, ogólnie z takich rzeczy mam już racebox ustawiony na 100-200. Pierwsze depnięcie. No okej, ciężko w ogóle było przekroczyć tutaj prędkość trochę do tego znaku. Tu mamy z górki, więc w sumie możemy polecieć od razu pod VMAX. Jestem ciekaw, czy skrzynia biegów w ogóle pozwoli mi. Dobra, tu trochę jadą blisko siebie, to zwolnię. Dodałem też nowe UI aplikacji, które pokazuje kąt nachylenia. W stopniach, co prawda, ale zobaczymy, jak to zda egzamin. Na razie coś tam pokazuje. Na tej podstawie gdzieś tam będziemy mogli mniej więcej ocenić poprawność pomiaru 100-200. Też na przyszłych próbach, nie tylko na tej. No jestem ciekaw, co taką stodołą na kołach można tutaj zdziałać na autostradzie. 140, proszę bardzo, polskie ograniczenie. Nadal wszystkich tutaj wyprzedzamy. Okej, tu zaraz będzie z górki, więc możemy trochę próbować depnąć. Czy to już nie będzie faktycznie ostateczne depnięcie? Zobaczymy. Okej, tutaj ruch się kończy, ale tam kolejny... A, to pojedynczy pojazd, dobrze. Spróbujemy. Tutaj coś jedzie znowu. Też pojedynczy samochód. 190 według prędkości lotu. Dobra, tutaj przyhamujemy, bo jest łuk, jest pierwszy zjazd. Okej, 190 tam lekko ponad mogło być. Tutaj jest ruch, chwilę sobie odpuśćmy. I jeszcze do tego pod górkę. Wiecie, nie będziemy tutaj męczyć T-Wagena czy te czwóreczki. Napiszcie w ogóle, jak wolicie, żebym mówił na samochody, które są lore friendly, ale są mega podobne do jakichś rzeczywistych pojazdów. Obserwujemy oczywiście temperaturkę, żeby niejakiego przypału nie było. Tak jak zawsze zresztą.
Tu mamy 10% w ogóle zjazd. Jest 200, 3 minuty 32 sekundy zajęło 200. Ciśniemy dalej. 204, 203, dobra. Zwalniamy tutaj już. Kurczę, mogłem jednak trochę bardziej docisnąć. Dobra, no powiem tak, 3 minuty 22 sekundy się zmierzył pomiar 100-200. Z górki, wiecie, taki pomiar nie ma sensu. Jak 10 stopni to ile? To się na pewno jakoś przelicza na te procenty, bo to w teorii w procentach powinno być. Na płaskim raczej będzie ciężko osiągnąć tutaj 100-200. Dobra, myślę, że możemy się ustawić na prawy pas i powoli tutaj przyspieszać z trójeczki. Nie ma sensu tutaj diesla kręcić chyba tak powyżej tej czerwonej kreski. Piąteczkę sobie zapuścimy. No także w teorii, no można powiedzieć, że jest tutaj płaskie. Już mamy 53 sekundy, 173 km na godzinę. No dobra, pomiar 100-200 jak widać nie ma sensu tutaj. Jest nieosiągalna prędkość. 200 km na godzinę na płaskiej nawierzchni, także realnie, legalnie i sprawiedliwie dla wszystkich nie da się zmierzyć 100-200. Generalnie dobijać tych prędkości tutaj pozwalają nam duże górki na tej mapie, co może nie jest takie do końca realistyczne, bo te górki są faktycznie bardzo przesadzone w niektórych momentach. Deklarowaną prędkość 179 km na godzinę już pobiliśmy, nie powiedziałem tego, prawda? No, zapomniałem. Mieliśmy tam 204 km na godzinę, ale też z mega górki. Oho, chyba jakiś mistrz lewego pasa, proszę bardzo. A nie, dobrze, zjeżdżają. Widziałem też pytania dotyczące tego, jak zrobiłem, że trafik jedzie tylko na prawym pasie. No po prostu edytowałem na własną rękę mapę. Usunąłem ścieżki AI z lewego pasa, nakierowałem lepiej na prawy, no i tak to wygląda. Ale też widziałem, jest jakiś dodatek na forum wrzucony, mogę też wam go podlinkować, gdzie jakąś kombinacją klawiszy można zrobić tak, że ten trafik sobie po prostu zjedzie na prawą stronę i będzie tak jechał. Nie wiem, czy to działa, nie sprawdzałem, ale sam to sobie sprawdzę, bo może to być ciekawe. Dobra, tutaj już mamy znak na drugi zjazd, może w drugą stronę uda nam się coś wycisnąć. A może zanim to jeszcze prędkości obrotowe. Dobra, polska autostradowa prędkość 140 km na godzinę, to tutaj według prędkościomierza będzie trochę więcej. To tak będzie mniej więcej 3300 obrotów, coś koło tego. 120 to już to będzie niecałe 3000 obrotów. Jakieś takie 2800, coś pomiędzy 800 a 900. 850. <laughs> Dobra, tu sobie zjeżdżamy. W drugą stronę sobie zobaczymy.
Prędkości, ostatnią prędkość obrotową, to co to może być? 90? A w sumie zobaczymy, 90. Ciężarówkowa prędkość, w tym sensie, że takie mają europejskie ciężarówki ogranicznik i to będzie 2000, coś około 100 lub mniej obrotów, pomiędzy 2100 a 2000. I ciśniemy. Nie 100 200, nie 200 300, nie 200 250, tylko prędkość maksymalna. Okej, no i tak mi się wydaje, że to jest realnie na płaskim taki limit, te 170. Ale tak stale 160 można sobie tutaj ładnie lecieć. Taka podróż, trochę już głośno jest przy tej prędkości tutaj w środku. No ale można tutaj bez problemu, nie wymięka ten silnik. Dobra, wyłączymy sobie tego raceboxa w ogóle na 0,0. Niepotrzebny nam już dzisiaj będzie, chyba że 100-150 zmierzymy. Ja tam w opisie modyfikacji jest napisane jako known issue, że nie zgadza się prędkość na prędkościomierzu z tym, co tam jest napisane na Y. Dla mnie to jest w sumie plus, z tego względu, że no prawdziwe samochody też przekłamują prędkość. W granicach legalnych prędkości, jeśli chodzi o Polskę, no to tam, nie wiem, przekłamanie będzie o 5 km na godzinę. Także mi się to podoba, że tutaj coś takiego jest. A tu mamy jeszcze ostatnią górkę, tu lekko łuk, ale my nie wymiękamy, my ciśniemy. Tutaj się właśnie wcześniej do 204 rozbujaliśmy. No nie, 185 i już puchnie, bo tu już mamy pod górkę. No dobrze, proszę Państwa, 204 km na godzinę. Mogę czuć się spełniony co do tego samochodu, deklarowaną prędkość maksymalną sobie osiągnęliśmy bez problemu. Link do modyfikacji oczywiście pozostawiam Wam w opisie. No i pamiętajcie, jeśli chcecie, żeby tu pojawiła się Wasza konfiguracja, przeczytajcie przypięty komentarz, tam wszystko jest napisane. Zapraszam też na inne filmy, na całą playlistę. Mam nadzieję, że ta próba autostradowa Wam się niesamowicie podobała. Trzymajcie się i do następnego.